Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy czyszczenie wyczystki w kominie. Ale żeby nie było tak różowo i kolorowo. Halo, gdzie jest ostrość? Halo, halo. To muszę rozebrać ten stelaż, bo wyczystka jest tam w rogu. Haha. I żeby nie było tak łatwo, to trzeba to rozkręcić, żeby się do niej dostać. No tak, nikt nie mówił, że będzie kolorowo. Ale najlepsze jest to, że ona nie była czyszczona już uuu, ze trzy albo cztery lata. Ciekawe, dokąd jest popiół. Ile stąd wybiorę. No dobra. To będziemy działać. No to mamy to. Mamy to odkryte. I co dalej? Dalej będziemy brać się za kopanie. Pełno. Pełno. No to pokopiemy trochę. Toż to już jak ziemia jest, nie? Ech, muszę was gdzieś ustawić, bo to jedną ręką to jest dupa. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że to już jest koniec. Tyle tego było. I mamy cug. Teraz to jestem w szoku. Czy tu można zmienić ten kamerę? Nie, chyba nie można. Mm, niedobrze.
Chciałbym zobaczyć, czy tam jest pusto już. Na pewno jest pusto, bo jest cuk jak cholera. Wy widzieliście, ja nie. <clears throat> No dobra, trzeba by to teraz wyczyścić i zaślepić. I to by było na tyle. Ja tu się przygotowałem na walkę z co najmniej trzygodzinną. A tu tako. Niepełna kastrola. No proszę. To co? Myślę, że ilość tego syfu jak na trzy cztery lata nieczyszczenia to wcale nie jest dużo, co? Bardzo jestem zadowolniony, że tak to wyszło jak wyszło. No fajnie, że to jest popiół, nie? No ale cóż, damy to do popiołu. No co, pozostaje schować, zamieść do końca i powiedzieć, mamy to. Jeszcze poustawiać kartony. No dobra. To pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapeczka i subik.